Komplet 16 zespołów rywalizował na parkiecie hali 15 Sieradzkiej Brygady Wsparcia Dowodzenia przy ulicy Mickiewicza podczas pierwszego turnieju Grand Prix Sieradza w halowej piłce nożnej. Turniej od kilku lat cieszy się zainteresowaniem zespołów z całego regionu, a jak podkreślają organizatorzy, limit drużyn zawsze jest wypełniany do ostatniego miejsca.
Jesteśmy co roku pewni, że przynajmniej w tych początkowych turniejach mamy komplet drużyn. Zwykle tak to bywa, że jeżeli jakaś drużyna już straci szansę na udział w turnieju finałowym, niektórzy odpuszczają, niektórzy grają dalej, choćby dla samej frajdy gry w piłkę nożną. No ale przy tych początkowych, szczególnie w pierwszym turnieju, zwykle mamy komplety. Mamy zespoły, które nam towarzyszą od kilku ładnych sezonów, chociażby GoTrans, obrońcy tytułu, Scanfil, Grajki, Fighterzy. No to są zespoły, które są z nami od kilku sezonów. Są też nowe zespoły, a są też zespoły, widzimy nowe twarze, może te same, ale są nowe nazwy. I zawodnicy łączą się, zbierają się w nowych zespołach. Tutaj za nami fajny zespół ze Zduńskiej Woli, też złożony z byłych zawodników czwarto- czy trzecioligowych. Także myślę, że wpłynie to tylko korzystnie na poziom turnieju.
Rywalizowali więc weterani, którzy grają nieprzerwanie od kilku edycji, pojawili się też debiutanci. Jedna z nowych twarzy turnieju doszła do półfinału. Grały też dwie drużyny Hetmana Sieradz i to w jednej grupie. Niedzielny turniej był więc pełen emocji, walki do ostatnich sekund i bramek.
Czujemy się dobrze, tylko ciężko się gra, bo jest ślizga hala i dawno nie graliśmy, no to jednak jest pierwszy turniej, trudne wejście takie. Ale jesteśmy dobrej myśli, walczymy.
Jaki cel na dzisiaj?
No my cel mamy jeden, zawsze przyjeżdżamy po puchar, który się uda zdobyć, to zdobywamy. No i głównie chcemy obronić trofeum zdobyte w tamtym roku w całości, wygrać turniej Grand Prix. Grupa jest w miarę do gry, no dwie drużyny Hetmana, to jednak jest B-klasa, no poziom taki sobie, ale nikogo nie wolno lekceważyć, trzeba walczyć i są trudniejsze grupy, grupa A i grupa C, no jest poziom zdecydowanie wyższy i bardziej zacięte mecze.
Grupa bardzo wyrównana. Teraz mieliśmy akurat styczność z naszą jakby no, może nie dosłownie drugą drużyną, ale no, jako że dużą ekipą przyjechaliśmy, no to na pewno chcieliśmy, żeby wszyscy zagrali, no to przyjechaliśmy w dwie ekipy. Teraz sobie zagraliśmy, powiedzmy, taki meczyk przyjaźni, ale wiadomo, że na boisku przyjaźń nie obowiązuje. Fajny poziom był. Ogólnie całego turnieju to jest fajny poziom. Mam nadzieję, że takie inicjatywy będą regularnie organizowane. Każdy tutaj nie przychodzi tylko, żeby się pobawić, ale też żeby coś pograć, tak? A każdy tutaj dał z siebie 100%. Nawet 200. Cel główny to zajść jak najdalej, a cel krótkoterminowy to wygrać następny, najbliższy mecz.
Radzimy sobie z chłopakami nieźle. Mam nadzieję, że wygramy ten turniej.
No właśnie, taki jest wasz cel dzisiaj.
Tak, taki jest cel, takie są założenia. Mam nadzieję, że się uda. Trudno się wypowiedzieć po pierwszym meczu, ale myślę, że jest ok.
Fajnie dobrane grupy, wszystko dopięte. Jest fajnie, tak.
A jak oceniacie waszą grupę?
Naszą grupę, pierwszy mecz wygraliśmy, mamy duże szanse na awans. Myślę, że się uda. Drużyna FC ACL. Jeszcze mam taki apel, bo tutaj z chłopakami nazwaliśmy tak naszą drużynę. Wracam po ciężkiej kontuzji i dlatego taki przekaz, że FC ACL, zerwane więzadło krzyżowe. Mam nadzieję, że można wrócić do piłki nożnej.
Pierwszy turniej wygrał Go Trans Złoczew, który w finale pokonał Fighterów 5-1. Trzecie miejsce wywalczył Scanfield, który po rzutach karnych pokonał debiutanta Inferno FC. Liderem klasyfikacji najlepszych strzelców jest Mariusz Woźniak z Go Transu, który wbił rywalom 12 goli. Organizatorami cyklu Grand Prix są MOSiR Sieradz i klub LKS MOSiR Sieradz. Kolejny turniej odbędzie się 10 grudnia.